Dzień dobry, witamy Państwa. To jest audycja Prezydencki Kwadrans. Ze mną dzisiaj zastępca prezydenta do spraw społecznych Ilona Grędas-Wójtowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, witam wszystkich państwa.
I Kamila Paramirzyńska. Pani prezydent, za nami Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Krótkie podsumowanie poproszę.
Tak, za nami Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, wyjątkowo wietrzna, ale nie odstraszyła na szczęście ani wolontariuszy, ani naszych mieszkańców. Także bardzo się cieszę, że wszyscy pomimo niesprzyjających warunków pogodowych, bo jednak ta noc z soboty na niedzielę była wyjątkowo dla nas niesprzyjająca, pozbawiła nas zresztą na wiele godzin prądu, z tego co nawet um, czytałam, to niektóre miejscowości dopiero wczoraj odzyskały w naszym powiecie kołobrzeskim prąd, także e, naprawdę bardzo nieprzyjemna sytuacja, ale nie wystraszyło to wolontariuszy, którzy ochoczo wyszli na ulicę naszego miasta, kwestowali na wspaniały cel, jaką jest w tym roku. Był to cel okulistyki dziecięcej, zakupienia sprzętu, także bardzo się cieszę, że Kołobrzeg kolejny raz na tej mapie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zagościł. Z informacji, które zostały przekazane przez szefa sztabu, przeszło sto sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych udało się zebrać, jeżeli chodzi o środki zgromadzone w puszkach. No i rekordowa, myślę, kwota za licytację malucha. Także olbrzymie podziękowania dla gangu maluchów za pomysł, za wsparcie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ponad sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Natomiast to, co jest najpiękniejsze, szanowni państwo, ja sama przemierzając ulicami spotykałam uśmiechniętych, yy, wspaniałych ludzi, yy, wszyscy wzajemnie, pomimo właśnie tych, yy, tej wietrznej aury, bo nie ukrywam, idąc chociażby z centrum w stronę hali Milenium, to momentami nie byłam w stanie słowa <laughs> powiedzieć, bo wiatr aż zatykał. Więc, więc myślę, że wszyscy wolontariusze spotykali się z podobną sytuacją, a pewnie w pasie nadmorskim było jeszcze o wiele, wiele bardziej wietrznie, ale wszyscy byli uśmiechnięci, szczęśliwi. Powiem szczerze, pomimo tej niepogody to był taki przepiękny, pozytywny dzień. Ja się bardzo z tego cieszę i mam nadzieję, że kolejne fina- finały będą równie pozytywne, a myślę, że z tego miejsca pozwolę sobie jeszcze podziękować wszystkim mieszkańcom, wszystkim wolontariuszom, wszystkim osobom, które wsparły wolontariuszy, a szczególnie te, tych najmłodszych wolontariuszy, bo tych dzieciaczków z puszkami biegającymi naprawdę było aż przyjemnie popatrzeć, że to już z pokolenia na pokolenie dochodzą właśnie wolontariusze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Piękna akcja, pozytywna i zawsze trzymam za nią bardzo mocno kciuki. Bardzo serdecznie wszystkim instytucjom, organizacjom, przedsiębiorcom, mieszkańcom, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za włączenie się do wielkiej, do tej pięknej akcji.
Mhm. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zawsze przyciąga rzesze mieszkańców, wolontariuszy, nie mogło być inaczej. Tym razem w końcu trzydziesty finał to już był jubileuszowy. Pani prezydent, to kończymy temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jeszcze będziemy do niego wracać, bo jeszcze licytacje, te pozostałe, które są, ta, jeszcze ta, ta puszka kołobrzeska trochę, trochę, trochę udrośnie, trochę podskoczy, ale o tym to za jakiś czas. Pani prezydent, teraz pytanie o rekrutację do przedszkoli. Kiedy można zapisywać dziecko do przedszkola?
Tak, szanowni Państwo, my ze swojej strony już zamieściliśmy na, w Biuletynie Informacji Publicznej, również na naszej stronie internetowej, informację do, odnoszącą się do harmonogramu rekrutacji. Od dwudziestego ósmego lutego uruchamiamy rekrutację do naszych przedszkoli. Rekrutacja oczywiście odbywa się w sposób tylko i wyłącznie w sposób elektroniczny. To jest istotna informacja, szczególnie dla tych, którzy pierwszy raz będą się mierzyć właśnie z rekrutacją elektroniczną. Gdyby ktokolwiek natrafił na jakiekolwiek problemy z tym związane, to ja zachęcam jak zawsze do kontaktu z Wydziałem Edukacji, Kultury i Sportu. Są tutaj pracownicy gotowi wszystko po kolei wytłumaczyć, wyjaśnić, przeprowadzić przez ten system elektroniczny. Również informacji można szukać w naszych miejskich przedszkolach. Na pewno można liczyć tutaj na pomoc, ale przede wszystkim, jeżeli ktokolwiek na jakiekolwiek problemy natrafi w procesie rekrutacji, to zachęcam do kontaktu z Wydziałem Edukacji, Kultury i Sportu i pracownicy na pewno udzielą wsparcia. Od dwudziestego ósmego lutego rozpoczynamy. My na pewno będziemy na ten temat jeszcze niejednokrotnie mówić i bliżej terminu przypominać. Z danych demograficznych wynika nam, że około trzysta dwadzieścia pięć dzieci, trzylatków, może stanąć nam do rekrutacji. Także mając to na uwadze, przygotowaliśmy w naszych przedszkolach właśnie ponad trzysta miejsc dla grupy trzylatków. W każdym przedszkolu zostanie taka grupa trzyletnia utworzona. Troszeczkę mamy miejsc, ale to już nie są tak duże ilości, jeżeli chodzi o grupy cztero-, pięcio-, sześciolatków. Zachęcamy tutaj również do kontaktu rodziców, którzy na przykład powrócili, bo wiemy, że takie sytuacje zresztą na przestrzeni całego roku miały miejsce, że rodzice powracali do Kołobrzegu, bardzo często spoza granic naszego kraju. No i wiadomo, że nie wzięli w odpowiednim czasie udziału w rekrutacji. Niekiedy właśnie w ciągu roku też była konieczna pomoc, aby umieścić dzieciątko w przedszkolu, żeby rodzic mógł iść spokojnie do pracy, a dziecko było zaopiekowane. Natomiast póki co jesteśmy w normalnym trybie. Takie miejsca dla cztero-, pięcio-, sześciolatków Tak jak mówię, nie w dużej ilości, to jest mniej więcej około od pięciu do dziesięciu miejsc w, w, i to w różnych przedszkolach, w przedszkolu miejskim numer trzy na pewno um, około trzech miejsc będzie, czy w przedszkolu miejskim numer sześć. Um, Są przedszkola, które dzieciaczki tak, nieco starsze niż trzyletnie również będą w stanie um, przyjąć, zaopiekować się nimi, tak aby rodzice mogli swobodnie, <clears throat> swobodnie wrócić na rynek pracy. Natomiast jeżeli chodzi o grupy trzylatków, tutaj jestem spokojna, myślę, że każdy, kto do rekrutacji stanie, zostanie przez nas przyjęty. Jeżeli będą potrzebne później jakiekolwiek ruchy w tym zakresie, to jeszcze jakiś plan awaryjny też będziemy opracowywać, tak aby nikt nie pozostał, nie pozostał bez przedszkola, jeżeli takie potrzeby będą. Natomiast z dotychczasowych naszych doświadczeń wynika, że to, co przygotowujemy, jest w pełni zagospodarowane. Nie mieliśmy sytuacji właśnie takich, żeby jeszcze coś dodatkowego tworzyć.
Pani prezydent, ale tak naprawdę czasami jest tak, że rodzice na przykład składają dokumenty do, wybierają trzy przedszkola, ale czasami jest tak, że mają to pierwsze, pierwszego wyboru, do, do tego przedszkola się dziecko nie dostanie.
Wychodziliśmy naprzeciw.
Czasami jest tak, że i drugie, i trzecie także są już w tych przedszkolach są miejsca zajęte, ale później okazuje się, że są miejsca wolne, tylko często to są oddziały przedszkolne w szkołach. Ja nie wiem, czy, czy to jest tylko moje wrażenie, czy takie oddziały przedszkolne cieszą się takim najmniejszym zainteresowaniem rodziców.
A muszę powiedzieć, że tutaj jest różnie, ponieważ ja na przestrzeni ostatniego roku chociażby obserwując, to bardzo na przykład dużym zainteresowaniem cieszył się oddział przedszkolny w szkole podstawowej numer osiem. Nawet miałam takie przypadki, pani redaktor, gdzie uczeń, przepraszam, przedszkolak przyjęty tylko na okres akurat wakacyjny, rodzice po prostu powrócili spoza granic Polski, potrzebowali pomocy, bo otrzymali też właśnie pracę. Więc patrzyliśmy, jak możemy tutaj pomóc takim osobom, żeby dzieciątko było zaopiekowane, a zupełnie do innego przedszkola miało się udać od pierwszego września i muszę pani powiedzieć, że już nie chciało stamtąd odchodzić, <laughs> więc różnie to naprawdę bywa. Natomiast ja bym chciała podkreślić jedną rzecz. Wszystkie nasze przedszkola czy oddziały przedszkolne, szanowni państwo, są bardzo dobrze wyposażone. Przypomnę, że cały czas bierzemy udział w projekcie Przedszkola dla Wszystkich, w którym doposażamy wszystkie nasze przedszkola, oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych. Nasza kadra pedagogiczna jest bardzo dobrze przygotowana, ma naprawdę szereg kompetencji, które cały czas poszerza, powiększa, cały czas dodatkowe specjalizacje dochodzą poszczególnym nauczycielom, także naprawdę jesteśmy bardzo dobrze przygotowani w każdym jednym przedszkolu. Dla mnie nie ma przedszkoli lepszych, gorszych. Proszę mi wierzyć, oferta, jaką mamy dla dzieci w wieku przedszkolnym, jest naprawdę bardzo dobra i tutaj się nie należy obawiać, że coś jest lepszego, gorszego. Wszystkie nasze przedszkola, oddziały przedszkolne są takie same. Dzieci mogą liczyć na naprawdę szereg bardzo interesujących warsztatów, zajęć, I, i, i na pewno wszyscy będą zadowoleni z tego miejsca, gdzie dzieciątko trafi. To uważam, że za bardzo skupiamy się, że akurat do tego przedszkola powinno chodzić, a nie do innego. Wszystkie nasze przedszkola są wspaniałe, wspaniale wyposażone i cały czas pracujemy nad tym, żeby były jeszcze miały lepszą ofertę dla naszych dzieci, żeby każdy był spokojny, że jego dziecko w stu procentach jest zaopiekowane i wspaniale się bawi. Można rzec w swoim drugim domu, bo całkiem sporo czasu jednak w nim spędza.
Pani prezydent, no do przedszkola mamy świetne, żłobek też mamy świetny, ale żłobek mamy jeden. E, dlatego też internauta pyta, o, czy jest na przykład szansa, by oddziały żłobkowe utworzyć w przedszkolach, a dla starszych dzieci z przedszkoli można by utworzyć z kolei oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych, bo pierwszaków chyba nie będzie zbyt wielu. No generalnie to, to, że jest problem ze żłobkiem, to i z miejscami w żłobku, no to, to jest żadna tajemnica, to wiemy.
Mhm. Znaczy ja nad tym bardzo ubolewam. Ja już niejednokrotnie się zresztą w tym temacie wypowiadałam, jeżeli chodzi o żłobek, dla, mamy tylko jeden. Z dobrych wiadomości mogę powiedzieć, że już wpłynęło, wpłynął nasz projekt do Wydziału Budownictwa z wnioskiem o pozwolenie na budowę, także mam nadzieję, że za moment będziemy mogli przystąpić do następnego kroku po uzyskaniu pozwolenia na budowę, wyłonić wykonawcę już żłobka i rozpocząć wreszcie długo wyczekiwaną przez nas wszystkich, bo proszę mi wierzyć, przez nas również bardzo wyczekiwaną inwestycję, jaką jest rozbudowa żłobka.
A kiedy miałaby się zacząć ta rozbudowa?
Natomiast na chwilę...
Kiedy?
Pani redaktor, no wszystko zależy, jak szybko uda nam się uzyskać to pozwolenie na budowę. Z tego, co z tych informacji, które posiadam, w ubiegłym tygodniu wpłynął wniosek od wykonawcy właśnie tego projektu do Wydziału Budownictwa. Także liczę, że tutaj na przychylność urzędników, którzy będą się zajmować, rozpatrywać nasz wniosek i że jak najszybciej to pozwolenie na budowę otrzymamy i wtedy przystąpimy właśnie do następnych kroków z tym związanych. Także liczę, że no jak najszybciej się uda, to tą rozbudowę rozpoczniemy na pewno w tym roku. Na pewno w tym roku to już wydaje mi się, że tu nie powinno być żadnych przeciwności, które by stanęły nam na drodze, żeby tej rozbudowy nie rozpocząć. Natomiast co do tworzenia oddziałów żłobkowych w przedszkolach, szanowni państwo, no to nie jest możliwe. Przyjmujemy te grupy, które przyjmiemy trzylatków, tak naprawdę nie mamy już żadnych innych miejsc dodatkowych na to, aby jeszcze tworzyć oddziały żłobkowe. Poza tym ja swego czasu interesowałam się tematyką w ogóle powiązania właśnie przedszkola ze żłobkiem. Niestety przepisy są tutaj dla nas dosyć nieprzyjazne, a mianowicie każdy z tych utworzonych pionów musi mieć swoją administrację, szanowni państwo. Czyli pomimo, że stworzona byłaby jedna grupa żłobkowa, to nad tym musiałby być dyrektor inny niż dyrektor przedszkola.
No niestety takie są przepisy, nie ja je tworzę, ale nie ułatwiają one na pewno życia. Niemniej jednak nasze warunki lokalowe na pewno nie pozwalają na to, żeby na dzień dzisiejszy takie grupy w przedszkolach tworzyć. Po prostu nie mamy już sal, które byłyby niezaadoptowane. Dzieciaczki zajmują.
Pozostaje czekać na rozbudowę żłobka.
Pozostaje czekać, także proszę jeszcze o chwilę cierpliwości.
A ci rodzi-, ale ci rodzice tak naprawdę, którzy teraz mierzą się z problemem braku miejsca dla dziecka, które jest w takim wieku, że mogłoby trafić do żłobka, no to tak naprawdę już za chwilę te dzieci pójdą do przedszkoli, więc nie, niestety nie będzie rozwiązania.
Tak, tak. Ale staramy się, jeżeli tylko zostają miejsca, to staramy się dzieci, dzieciaczki powyżej dwóch i pół roku, bo takie dziecko możemy do przedszkola przyjąć. Jeżeli miejsca są, to tu staramy się wychodzić też naprzeciw potrzebom rodziców i dwuipółletnie dzieciaczki przyjmować już do właśnie przedszkoli.
W tym roku też będzie?
Tak?
Będą takie oddziały dwa, dla dwu i półlatków w przedszkolach?
To są razem, oni są razem z trzylatkami, pani redaktor. To jest jedna grupa, po prostu jak zostają miejsca dla dzieci trzyletnich, bo one jakby w pierwszej kolejności wchodzą w nabór rocznikowo, tak w systemie jest po prostu ustawione. Zostają miejsca, to, to nie, nie ukrywam, nie, nie robimy tutaj problemów, jeżeli są takie potrzeby. Niekiedy nawet niektórzy rodzice przenoszą dzieciaczki ze żłobka już właśnie, które mają dwa sześć, dwa siedem miesiąca do przedszkola i tym samym zwalniają nam te miejsca w żłobku i my możemy w to miejsce przyjąć inne dzieci, które z kolei w procesie rekrutacyjnym uczestniczą w żłobku.
Pani prezydent, to ostatnie pytanie, które chciałam zadać, dotyczy Centrum Usług Wspólnych, kontroli, która w tym Centrum Usług Wspólnych została przeprowadzona przez radnych. Ja już nie chcę jakby dyskutować na, teraz na tym etapie, czy tam rzeczywiście są nieprawidłowości, czy ich nie ma, bo wiem, że tutaj zdania są różne. Natomiast pani prezydent, internauci dopytują o radną Izabelę Zielińską, czy pani radna w ogóle powinna kontrolować Centrum Usług Wspólnych, bo ona tę kontrolę przeprowadzała za taki okres, w którym pani radna Zielińska pracowała w Centrum Usług Wspólnych.
Tak, pani redaktor, to jest jedna z tych kwestii, którą ja podniosłam również na sesji, na minionej sesji Rady Miasta. Zresztą w piśmie pani prezydent, w piśmie do pana przewodniczącego Rady Miasta Bogdana Błaszczyka również wskazuje właśnie na możliwe naruszenie artyk- paragrafu sześćdziesiątego drugiego ustęp pierwszy statutu, czyli naszego prawa miejscowego, że w skład zespołu kontrolnego nie powinna wchodzić osoba, to znaczy taka osoba powinna się wyłączyć po prostu z tego procesu kontrolnego, bo faktycznie badała okres, w którym była pracownikiem Centrum Usług Wspólnych. Właściwie ta sytuacja powoduje, że ja mam olbrzymią wątpliwość, czy cała ta kontrola nie jest, mówiąc tak bardzo, bardzo upraszczając, do wyrzucenia do śmietnika, niezależnie co ta kontrola ustaliła i czy cokolwiek ustaliła, bo nikt z nas protokołu jeszcze nie zna, nie zaznajomił się z nim.
Nie omawialiśmy go w żaden sposób. Natomiast w momencie, kiedy właśnie mamy tutaj do czynienia z sytuacją, że radny, który powinien się wyłączyć z takiej, z takiej kontroli, bo jednak był pracownikiem, no to tutaj zachodzi olbrzymie podejrzenie o brak, brak bezstronności, czy ta kontrola aby na pewno właśnie była, czy ta kontrola nie miała przymiotu jednak stronniczego podejścia do tego tematu.
A czy Urząd Miasta wysłał swoją kontrolę w związku z tym, że radni mówią, że są jakieś nieprawidłowości, że tam według Macieja Bejnarowicza są na pewno, mówimy o rzekomych póki co nieprawidłowościach.
Więc ja
Czy Urząd Miasta wysyła kontrolę swoją?
nie, nie wysyłamy żadnej kontroli. Poprosiliśmy tylko na etapie, kiedy wpłynęło do nas pismo zespołu kontrolnego. Zaznaczę, że pismo wpłynęło bez żadnych dowodów. Bez żadnych dowodów, pismo tylko o tej treści, która została opublikowana, o czym wspomniała pani redaktor, natomiast nie zawierała, nie zawierało to pismo żadnych dowodów, żadne dowody nie zostały nam przedstawione, w związku z tym no, trudno mówić, że już jakoś histerycznie będziemy reagować i wysyłać kontrolę, jak żadnych dowodów nam nie przedstawiono o możliwości naruszenia jakichkolwiek przepisów, przy czym my zauważamy szereg naruszeń związanych z naruszeniami statutu po prostu w tym zakresie. Ponadto w mojej opinii od osoby takiej, która stoi na czele komisji rewizyjnej, czyli przewodniczącego komisji rewizyjnej, jakim jest pan Maciej Bejnarowicz, oczekuje się więcej niż od każdego innego członka komisji rewizyjnej. On powinien świecić przykładem, jeżeli chodzi o kwestie związane z realizacją postanowień statutowych, więc powinien być przykładem dla wszystkich innych, w mojej opinii oczywiście, co do tego, w jaki sposób kontrola była prowadzona. Ja tak jak mówię, też się nie odnoszę od tego, co zawiera pismo, odnoszę się tylko i wyłącznie do samego procesu kontroli, a tu dostrzegamy możliwość dopuszczenia do szeregu naruszeń, co w mojej opinii no, dyskredytuje osobę radnego, radnego Bejnarowicza jako właśnie przewodniczącego komisji rewizyjnej. No ja tak to postrzegam, natomiast była propozycja, szanowni państwo, wstrzymania, wstrzymania kontroli i wyjaśnienia tych wszystkich szeregu wątpliwości, które miały miejsce. No natomiast radni nie chcieli skorzystać z tej szansy, z tej okazji na wyjaśnienie tych wątpliwości, więc wszystko będziemy wyjaśniać podczas najbliższego posiedzenia Komisji Rewizyjnej. Ja na tą chwilę nie wiem, kiedy ono się odbędzie. Do dnia dzisiejszego też nie znam treści protokołu, nie zna go też kierownik jednostki kontrolowanej, także nie wiemy, co zawiera protokół. Radni, tutaj zespół kontrolny ma jeszcze czas, żeby taki protokół został przedstawiony kierownikowi.
A radni, radni zapowiadali, że wszystko wyjaśnią, wszystko znajdziecie Państwo w protokole później.
sprawozdaniu.
No tak, tylko czy pani, pani redaktor, czy wyjaśnią, dlaczego w skład zespołu kontrolnego weszła radna, która powinna się wyłączyć z pracy w tym zespole kontrolnym? Czy to również znajdziemy w protokole? Nie sądzę.
Ale myślę, że o takie rzeczy będzie można dopytać. Pani prezydent, kończymy już audycję Prezydencki Kwadrans. Dzisiaj zastępca prezydenta do spraw społecznych Ilona Grędas-Wójtowicz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję wszystkim państwu.
Kamila Paromierzyńska, dziękujemy za dzisiaj.
Za.
Do zobaczenia i do usłyszenia.